Nęka nasyłaniem kontroli, sprowadza policję, a nawet życzy śmierci. Tak mówią o radnym Baborowa Lesławie Górskim jego sąsiedzi. Ten w sprawie węszy przedwyborczy spisek, oskarżając o podżeganie do ataków na siebie burmistrza.
Tu jest murek, który jest pozostałością naszego starego budynku.
Przez murek nie mogą spać spokojnie sąsiedzi radnego. Ten kilkukrotnie nasłał na rodzinę inspekcję nadzoru budowlanego. Efekt? Nie ma konieczności rozbiórki. Pod lupę bez potrzeby był także brany nowo wybudowany dom. Inni sąsiedzi twierdzą, że nie ma tygodnia, w którym radny by czegoś nowego nie wymyślił, kierując do kontroli.
A to ojciec silos miał, a to i co innego mu przeszkadzało. To jest po prostu, jak ja kiedyś na policji stwierdziłem, że to jest po prostu taki typowy, jak w średniowieczu nazywali, pieniacz.
Mamy na swojej posesji taki basenik dla kaczek i troszeczkę wody tam gdzieś dziura się zrobiła, pociekło na chodnik. Pan Górski jako sąsiad, prawo sąsiedzkie jest niepisane, ale obowiązuje. Nasłał na nas policję, policja przyszła. No myśmy się w tym momencie poczuli jak przestępcy.
To jeszcze nic, ponieważ radny
Twierdził, że jeśli chorujesz na raka, toś powinien już nie żyć, bo mój kuzyn, chorując na raka, dawno nie żyje, a ty jeszcze żyjesz. No więc chyba ma umierać po to, żeby sąsiada pocieszyć.
Radny Górski uważa przepychanki z sąsiadami za rzecz normalną.
Tak jak każdy człowiek mam konflikt sąsiedzki.
Twierdzi, że wyciąganie zarzutów przeciwko niemu jest napędzane przez obóz burmistrza. Powód? Krytyczne patrzenie władzom gminy na ręce.
Opisujemy, powiedzmy, potyczki władzy, potknięcia znaczy się, jak również krytykujemy obecny układ rządzący.
Za radnym stają murem mieszkańcy, którym Lesław Górski pomógł jako radny.
Jest to nagonka na obóz przeciwnika.
Atak, uważam za atak po prostu.
Burmistrza Baborowa dziwią zarzuty radnego.
Pan Górski próbuje znaleźć winnych swojego własnego zachowania. To on dokucza ludziom.
Ci już nie mogą wytrzymać.
Jestem nękana, zastraszana ciągłymi kontrolami i jestem tym faktem zmęczona, wykorzystywaniem choroby mojego taty do różnych incydentów, różnych sytuacji. Mam tego dosyć.
Niestety, w przeciwieństwie do radnych, sąsiadów już tak łatwo nie da się zmienić.
Ten program został sfinansowany z Twojego abonamentu.